Dominika Chorosińska triumfuje. Nadała komunikat po zwycięstwie Karola Nawrockiego. To była długa noc. Dominika Chorosińska ma powody do zadowolenia. Karol Nawrocki wygrał wybory prezydenckie. To była długa noc. Po niej wstał dzień, piękny dzień, była aktorka ogłosiła w nagranym przez siebie oświadczeniu. Dominika Chorosińska, zanim stała się znaną postacią w polskiej polityce, zdobyła popularność jako aktorka. Widzowie mogą ją kojarzyć z serialu M jak miłość, gdzie przez siedem lat wcielała się w postać Ewy. Jej kariera aktorska nie była jedynym polem, na którym się realizowała. W dwa tysiące dziesiątym roku dołączyła do Społecznego Komitetu Poparcia Jarosława Kaczyńskiego, co zapoczątkowało jej przygodę z polityką. Dziewięć lat później była celebrytka po raz pierwszy dostała się do Sejmu z ramienia PiS. Dominika Chorosińska uradowana po zwycięstwie Karola Nawrockiego. Do rana opinia publiczna nie mogła być pewna tego, kto zostanie nowym prezydentem R P. Według sondażu Exit Poll przeprowadzonego przez Ipsos, zwycięstwo odniósł Rafał Trzaskowski. Kandydat K O uzyskał w nim pięćdziesiąt i trzy dziesiąte procent głosów. Ostatecznie okazało się, że nowym prezydentem zostanie jednak Karol Nawrocki, kandydat popierany przez PiS. Na oficjalne wyniki wyborów zareagowała między innymi Dominika Chorosińska, która bladym świtem nagrała filmik z mostu Siekierkowskiego w Warszawie. To była długa noc, po niej wstał dzień, piękny dzień, warszawski dzień, w którym zostanie ogłoszone, że prezydentem Polski został Karol Nawrocki. Zwyciężyliśmy, powiedziała uśmiechnięta parlamentarzystka. Oficjalne wyniki wyborów prezydenckich dwa tysiące dwudziestego piątego.
drugiego czerwca pojawiły się wyniki drugiej tury wyborów prezydenckich. Zwycięzcą okazał się Karol Nawrocki, kandydat popierany przez PiS, który otrzymał pięćdziesiąt i osiemdziesiąt dziewięć setnych procent poparcia, dziesięć milionów sześćset sześć tysięcy sześćset dwadzieścia osiem głosów. Rafał Trzaskowski zdobył czterdzieści dziewięć i jedenaście setnych procent, dziesięć milionów dwieście trzydzieści siedem tysięcy sto siedemdziesiąt siedem głosów.